Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj y, wybierzemy się, y, pokażę wam lasy nad y, rzeką, lasy nad rzekami. Teraz widzicie stado kaczek y, nad rzeką. Rzeki często otoczone są y, lasami albo mm, takimi y, małymi y, krzakami. Dzisiaj właśnie o nich opowiem. Widzicie tu bardzo dużo kaczek. Nie widać ich aż tak dobrze, ale yy, na, na, są to, były to kaczki krzyżówki. Widzicie tam w oddali wielki klif. Teraz pokażę wam trzmielinę. Jest to takie, taki krzew. Za, za, za chwilę y, ją wam pokażę. Lasy nad rzekami y, są często bardzo dzikie. Jak się y, za chwilę przekonacie. Zresztą sa sami teraz widzicie, jak dziki jest ten klif. Idziemy lasem. Jest w nim dużo drzew. Ma y, takie lasy często porastają topole albo wierzby. Często również brzozy. Często nad rzekami są różne powalone drzewa. Za chwilę właśnie y, takie drzewo zobaczycie, które już jest spróchniałe. Nad rzekami często jest dużo takich drzew. O, tutaj widzicie takie spróchniałe drzewo. Powalone, spróchniałe drzewo. Żyją w nim często jak y, różne owady, często larwy owadów żyją w takich y, właśnie drzewach powalonych, w takich spróchniałych. Te drzewa, y, często też są różne gałęzie y, niesione przez prąd wody. Te, teraz za chwilę wam pokażę, że nad rzeką mogą być również bardzo gęste i zarośnięte lasy. Tutaj widzimy, tutaj ten las jest gęsty, ale nie aż tak. Za chwilę zobaczycie bardzo gęsty las. Tutaj widzimy piękne kwiaty na, na drzewie.
Dobra, teraz jesteśmy na, już nad inną rzeką i y, teraz pokażę Wam bar, bardzo dzi-, dziki, taki bardzo zarośnięty las. Są piękne kwiaty i zaraz pokażę Wam bardzo zarośnięty las. Widzę dziką różę, która ma już owoce. I teraz y, idę właśnie Wam pokazać ten las. Tak jak mówiłem, la, w le, le, lasy nad y, rzekami potrafią być bardzo dzikie i bardzo zarośnięte, tak jak widzicie na tym przykładzie. Jest to bardzo gęsty i zarośnięty nie tyle co drzewami, jak różnymi innymi roślinami las. Często y, nad rzekami nie ma p-, dużych lasów, tylko są małe gaje. Czasami nawet y, jest kilka, y, po prostu jest kilka drzew i tyle. Tutaj widzimy y, jakieś owoce. Chyba niejadalne, no chyba na pewno niejadalne. I teraz zobaczycie chyba tą trzmielinę. Tak, teraz widzicie, yy, zaraz chwilę wam... O, to jest trzmielina. To jest bardzo mocno, tutaj widzicie teraz w centrum. To jest bardzo mocno trujący yy, krzew. Tutaj widzicie jego owoce, chyba to jest jego owoc, też bardzo mocno trujący. Często rośnie nad, yy, często rośnie nad rzekami. Wi-, tutaj widzimy tą rzekę, tutaj to jest inna już rzeka, yy, więc on, ona jest mniejsza, o wiele mniejsza. Nad rzekami yy, bardzo często też jest, yy, jak tutaj widzicie, yy, są pola po prostu uprawne. Jeszcze spoj-, spojrzymy tak yy, do rzeki, może zobaczymy jak, jakieś ryby, ale yy, wątpię w to. Patrzę tutaj za rybami, ale chyba ich nie widać. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.